To było pięćdziesiąt cztery lata temu, kiedy wyszłam za mąż i zamieszkałam na obszarach takiej dzielnicy Radlina. Wtedy należeliśmy jeszcze też i do Wodzisławia. I Radlin wtedy był takim troszkę małym, troszkę zapomnianym miasteczkiem. Było znacznie trudniej, bo powietrze to było zanieczyszczone i koksownią, i kopalnią. I miasteczko też było małe, zaniedbane, w którym nic się właściwie nie działo. Wolę ten Radlin dzisiejszy. Wydaje mi się, że zmieniło się oblicze nie tylko miasta, ale i ludzi. Są troszkę inni, jacyś weselsi i może odważniejsi. Kiedyś oczekiwali czegoś od władzy, że ktoś coś za nich, a dzisiaj no, potrafią już sami sobie coś zorganizować. Pracowałam z ludźmi z osiedla Mikołajczyka i mogę powiedzieć, że chcą czegoś, potrafią coś dla siebie zrobić. Robiliśmy różne projekty z nimi i teraz prowadzą sobie sami swoje stowarzyszenie i działają na rzecz swojego osiedla. Osiedle Mikołajczyka się zmieniło, jest teraz osiedlem, w którym chyba każdy chciałby mieszkać. Mówiło się tam na to osiedle Wyspa Ubogich Kochanków. Należało do zakładów koksochemicznych, które były w kiepskiej no, kondycji finansowej. No i nic się nie działo, nie odnawiano mieszkań, nie dbano o to osiedle. Przejęliśmy to w zamian za pewne zobowiązania finansowe, jakie koksownia miała w stosunku do miasta. No i zaczęliśmy o to osiedle bardziej dbać. Pamiętam, kiedy przejmowaliśmy ten budynek, to był przecudowny pomysł. Miejsce, gdzie spotykają się organizacje pozarządowe, dzieją się projekty. My jako Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych wykorzystujemy tu na nasze spotkania, warsztaty, prowadzimy projekt z, z dotacji Urzędu Miasta, ale też z Działaj Lokalnie przy pomocy KRIS-u, świetne projekty ekologiczne. Gotujemy, spotykamy się z lekarzami. Bardzo dużo działań tutaj się dzieje, a wiem, że inne organizacje też tutaj się spotykają i to jest takie miejsce, które gromadzi całą tą społeczność marcelowską. Zaczęłam tam pracę z młodzieżą. Teraz jest to zielone, piękne, zadbane osiedle, w którym jest boisko, plac zabaw, odnowione domy, czyste powietrze, bo już ogrzewają gazem i ludzie też są teraz już chyba zadowoleni z tego swojego miejsca i nie mówię już o Wyspie Ubogich Kochanków. Dzisiaj nazywamy to osiedle Zieloną Wyspą i tak się nazywa to stowarzyszenie, które tam działa.
Odnawiamy inne nasze miejskie budynki, żeby były tak jak kiedyś, z ogrodami i zadowolonymi ludźmi, którzy mają gdzie wypoczywać, żeby to nie było tylko osiedle, do którego się przychodzi spać po pracy. W rodzinie nie mam górników już, wszyscy jakoś inne zawody, ja sama nauczycielka, ale tutaj ten teren to jest właściwie górnictwo i kopalnia Marcel spełnia bardzo ważną rolę i w życiu miasta, i dla mieszkańców, i daje pracę i jakąś taką historię. Wiemy, co się dzieje, kiedy zamyka się kopalnię. To jest nieszczęście dla miasta i dla mieszkańców, chociaż władze miasta też o tym myślą, bo trzeba coś w zamian. Nie tylko zamknąć i zostawić to. Dlatego te nasze projekty, nasze spotkania są takie potrzebne i takie miejsca. Te budynki będą, tradycje będą, na pewno coś się będzie działo. Naprawdę nie jest źle. Będzie inny przemysł. I chciałabym, żeby tylko młodzi tu zechcieli wracać, bo mamy taki deficyt młodzieży. Bardzo lubię być w Radlinie. <laughs> Chociaż jestem tu pięćdziesiąt cztery lata, ale chciałabym jeszcze ze dwadzieścia pożyć, żeby tu jeszcze korzystać z tych wszystkich wspaniałych rzeczy. No, może się uda.
Znajdujemy się na terenie świetlicy środowiskowej Koliba w Radlinie, do której uczęszczają dzieciaki. Dzieciaki w wieku od sześciu do czternastu, piętnastu lat. Czasem się zdarza, że są i do osiemnastego roku życia. Przychodzą do nas dzieci po lekcjach, aby odrobić lekcje, aby pobyć z nami, aby z nami wspólnie spożywać posiłek, aby uczyć się podstawowych zasad w społeczeństwie. Realizujemy różnego typu projekty. Jednym z projektów była właśnie rewitalizacja górniczego osiedla Emma w Radlinie, zapobieganie ubóstwu i wykluczeniu społecznemu dzieci i młodzieży. Dzieci z różnymi deficytami, które są wspaniałymi dzieciakami, otwierają się u nas i uczestniczą w różnego typu zajęciach. Rozpoczynałam swoją pracę w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w szkole podstawowej numer jeden tutaj w Radlinie. Potem padła taka propozycja, żeby powstała świetlica środowiskowa. Od dwa osiemnaście jesteśmy tutaj. Jest to budynek zrewitalizowany. Dawniej no na pewno nie wyglądało tak jak teraz. Zostało to przebudowane. Były tu piece węglowe, gdzie kopciło się z naszych kominów, a teraz mamy ogrzewanie z miasta.
Dzieciaki, które być może w szkole są takie bardziej zamknięte, u nas się otwierają. Spędzamy z nimi czas, nie mamy programu, który musimy zrealizować, tylko one tu przychodzą z różnymi problemami, przychodzą odrobić zadania domowe, przychodzą skorzystać z komputerów, jest internet, dzieci mogą korzystać z różnego typu atrakcji. Mogą zjeść wspólnie z nami podwieczorek, mogą mieć zajęcia nie tylko te, które dzisiaj mamy, takie zajęcia plastyczne, tylko są to zajęcia profilaktyczne. Stop agresji, stop przemocy. To nie jest tylko, że to jest świetlica Koliba i tu są tylko dzieci. Tu się odbywają różnego typu konferencje czy spotkania z psychologami, pedagogami, logopedami. Rewitalizacja dotyczy wszystkich tutaj, zarówno budynków, jak i ludzi. Współpraca z Centrum Usług Społecznych, z Ośrodkiem Pomocy, z Domem Kultury, z MOSiR-em. Ludzie mają różnego typu wycieczki, wyjazdy, są y, angażowani w, w różnego typu projekty.
Znajdujemy się aktualnie w pracowni Zielonych Kompetencji, którą stworzyliśmy razem ze Stowarzyszeniem Kurka Wodna z Katowic. Pomysł wziął się, bo wzięły się finanse i możliwość pozyskania środków na projekty, które odpowiadałyby na problemy w mieście. Miasto miało problem ze śmieciami, jeżeli chodzi o segregację. Kurka Wodna stwierdziła, że warto by było poszerzyć edukację, jeżeli chodzi o sam plastik, który jakby jest y, dużym problemem wśród segregacji śmieci. I stworzyliśmy w ramach małego grantu y, właśnie warsztat, w którym się znajdujemy. Zaczęliśmy przetapiać plastik. Zaczęliśmy to testować, robiliśmy to z osobami z niepełnosprawnością, z seniorami, z młodzieżą, y, ze szkołami. Mieliśmy otwarte warsztaty i ludzie przychodzili i testowaliśmy w ogóle, jak to działa, tak? Bo sama idea jakby jak najbardziej jest dobra, tylko kwestia z tego, jak ludzie podejdą do tego tematu, czy będą zainteresowani i co sprawić, żeby byli zainteresowani jakby tematyką ekologii. Robiliśmy tak, żeby z tego plastiku mogło coś powstać fajnego, designerskiego, ale nie może być tak, że rozwiązania ekologiczne są droższe. One muszą być tańsze albo muszą być y, łatwiejsze. Tak, gdzieś musi być taki moment, w którym one są lepsze od rozwiązania nieekologicznego. My cały czas się uczymy, cały czas eksperymentujemy. To jest właśnie piękno Centrum Usług Społecznych, że nie mamy tutaj wielu ograniczeń i staramy się ze społecznością lokalną bardzo blisko działać.
W Centrum Usług Społecznych zajmujemy się organizowaniem społeczności lokalnej. Realizujemy tutaj cztery programy aktywności lokalnej. Działamy z młodzieżą, z seniorami, z osobami z niepełnosprawnościami oraz z mieszkańcami tutaj umownej dzielnicy Radlina Marcel. Jakby największy odsetek klientów pomocy społecznej pochodzi właśnie z tej dzielnicy.
Znajdujemy lokalnej społeczności potrzeby, rozwiązania, jak na te potrzeby odpowiedzieć, jak zaspokoić potrzeby mieszkańców. Przeprowadzamy różnego rodzaju diagnozy społeczne, badania, ankiety, spotykamy się z mieszkańcami, organizujemy debaty. Później wypracowujemy wspólne pomysły, wspólne działania łącznie z organizacjami pozarządowymi, z lokalnymi instytucjami samorządowymi. Czasem w naszych działaniach również biorą udział grupy nieformalne. No, jesteśmy generalnie otwarci. Proces transformacji jakby obserwujemy od lat. No, a przed nami no, kolejna zmiana, sprawiedliwa transformacja. Tutaj wkraczamy troszkę na łono ekologii, czym zajmujemy się już od, od jakiegoś czasu. Prowadzimy różnego rodzaju warsztaty edukacyjne, z, z reguły dla młodzieży, ale również dla osób starszych, z zakresu gospodarowaniem odpadami, w zakresie wtórnego wykorzystania różnego rodzaju przedmiotów, przetapianie plastiku na przykład i robienie różnego rodzaju gadżetów na przykład reklamowych z rzeczy, które wydają się nam w tym momencie już nieużyteczne. No, pokazujemy, że można z nimi coś dalej robić. Bez środków zewnętrznych no jest ciężko. Od zawsze pieniądze pozyskiwane z zewnątrz na, na, na różne projekty pozwalały nam dokonywać właśnie tych wyskoków, że tak powiem, z tej takiej rutyny naszej pracy, robienia tego, czego, czego nie bylibyśmy w stanie robić. No nie siedzielibyśmy tutaj w tym budynku. To jest ponad stuletni familok, w którym tutaj być może dalej byłyby zgliszcza y, jakiegoś baru, który był tutaj trzydzieści lat temu czy dwadzieścia. A tak się udaje, no nie wiem, wygospodarować środki na, na rewitalizację budynków. Mamy tutaj piękną taką misję stworzenia miasta ogrodów, tutaj e, przywrócenie dawnej świetności e, osiedlu Ema, które no, za czasów jakby świetności kopalni no, było jednym z piękniejszych miejsc w tym rejonie.
Chciałbym wierzyć, że te procesy nam się będą jakoś bilansowały. Troszkę boimy się przyznać tego, że świat się rozwija i być może w tych nowych realiach te zmiany będą na tyle równoważące te lęki czy te negatywne kwestie, które mamy, że to nam się jakoś wyrówna. Ale ja znowu będę się raczej dzielił tą wiarą w to, że w długim okresie powinniśmy wyjść na tym na dobre.